Czy to będzie dobry książkowy dzień? Tak, bo mam dzisiaj książkę do bardzo, bardzo aktywnego czytania i do tego jeszcze jest to połączone z zagadkami detektywistycznymi. Wyższa Szkoła Detektywów, dwadzieścia jeden zagadek do rozwiązania. To już jest, słuchajcie, druga część. Max Czornyj daje nam kolejną książkę i kontynuację przygód kuzynostwa, które zdobywało licencję detektywów w pierwszej części, a teraz już troszkę sobie odpoczywają i, że tak powiem, wracają do roboty. To jest seria pod patronatem Aktywnego Czytania z wydawnictwa Frajda i już Wam mówię, co znajdziemy w środku, czym będziemy się zajmować. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką i autorką książek. Tworzę blog Aktywne Czytanie oraz podcast Nie tylko dla mam. Wskoczcie tam koniecznie. Często rozmawiamy o tym, jak zachęcić dzieci do czytania. I słuchajcie, uważam, że właśnie takie książki, detektywistyczne zagadki, jak najbardziej zachęcają. Krótkie rozdziały i fantastycznie zbudowane historie. Mamy dwójkę głównych bohaterów, Heraklia Płaro i Arnold Lupin. Imiona i nazwiska zupełnie nieprzypadkowe. My mamy ich tutaj przedstawionych, więc jeśli zaczniecie sobie czytanie od tej części, spoko, w ogóle nic się nie stanie, dlatego że najważniejsze są tutaj te zagadki i to są osobne rozdziały, które czytamy, rozwiązujemy i podążamy za przygodą. Zastajemy naszych bohaterów, słuchajcie, na Bahamach, ale już za chwilę zaczynają zajęcia w Wyższej Szkole Agentów. Zobaczcie, jak tutaj chillują. To jest kuzynostwo, którego nie omija żadna zagadka, żadna tajemnicza sprawa. I proszę bardzo, jeszcze jak tam są, słyszą ogromny wrzask. Powiem Wam na przykładzie tego pierwszego rozdziału, jak wyglądają wszystkie rozdziały. Więc ten wrzask my słyszymy, oni oczywiście lecą i co to się dzieje? Leży gość i no wygląda na martwego i jest podejrzenie, że jest zatruty, tak stwierdza lekarz. No ale skąd my możemy wiedzieć, że on jest zatruty? Gdzieś w tej opowieści, w tej historii jest rozwiązanie i za każdym razem jest też pytanie do czytelników. Jak przeskoczymy, to jest odpowiedź, no ale zanim przeskoczymy, to oczywiście, że warto pogłówkować, zastanowić się. To jest świetne, bo to jest trochę taka zabawa w mafię, nie wiem, czy graliście za dziecka. I to jest też bardzo dobre <laughs> ćwiczenie na myślenie logiczne I na czytanie ze zrozumieniem. A że te rozdziały nie są wcale długie, to fantastycznie może zachęcić dzieci do czytania. I każdy kolejny rozdział to jest rozwinięcie tej przygody, więc to nie są takie, wiecie, przypadkowe zlepki, tylko oni działają po kolei. Pojawia się pan Chaos, bardzo groźny wróg, który mhm, dużo <laughs> chaosu wprowadza. Kolejne zagadki, o na przykład tutaj ta w restauracji, słuchajcie, oni poszli do restauracji i kucharz mówi, no tam była taka podejrzana scenka i kucharz mówi, no nie, nie podam wam jedzenia, najpierw musicie odpowiedzieć na pytanie. Dzieciaki się oburzają, jak to przecież to jest niezgodne z prawem, no ale kucharz mówi, moje zasady, moje miejsce, nie ma co marudzić, musicie pokombinować. No i właśnie oni muszą pokombinować. Potem lecą, już wylatują. Po wylądowaniu odbiera ich z lotniska pani Y. To jest taka ich tajemnicza szefowa. Właściwie Miss Y powinnam powiedzieć, albo Miss Y. To dopiero pasuje. Są tutaj takie klimaty z Jamesa Bonda, nie? Więc no ona ma dla nich kolejne informacje i kolejne zadania. I to wszystko się składa na kolejne przygody, których jest tutaj dwadzieścia jeden. Zakończenie Was zaskoczy, bo no niby wylecieliśmy już z tych wakacji, ale czy do końca? I powiem Wam, że szykuje się już kolejna część, więc te dzieciaki najpierw się uczyły być detektywami, teraz będą zdobywać kolejne szlify i no jestem ciekawa, jak te ich przygody się będą rozwijały. A super jest to, że oni, wiecie, no właśnie się rozwijają i że to jest wszystko takie spójne, że nie są to takie przypadkowe rzeczy, bo tym bardziej można się dzięki temu wczuć w akcję, poczuć się jak prawdziwy detektyw. To co? Czytamy?